Siemano, siemano, ziomble, po raz kolejny Żaba wjeżdża na rejon z jego najbardziej oglądaną przez was serią, czyli Informatyka z Żabą. Seria wam się bardzo podoba, bardzo dużo łapkujecie. Naprawdę jak spojrzałem na aktywność pod dwoma odcinkami z tej serii, to rozjebało mnie niczym Barcelona Bayern w pierwszym meczu półfinałowym. Naprawdę 57 łapek w górę pod ostatnim filmem i prawie 1000 wyświetleń, tak więc lecimy już z trzecim odcineczkiem, tak jak obiecałem. I dzisiaj kolejne trzy metody, kolejne trzy sposoby na strollowanie, a już bez zbędnego pierdolenia lecimy dalej i za chwilę się widzimy na pierwszej metodzie, jaką będzie tutaj taki troll z wirusem, coś w tym stylu, nie? Ale za początek zaprezentuję wam takiego wiruśnika, psikuśnika, którego możecie naprawdę, naprawdę możecie nieźle kumpla lub koleżankę przestraszyć. Mamy taki pliczek jak tutaj, ten na pulpicie. Tutaj sobie klikamy edytuj i mamy do wpisania taką właśnie komendę. Oczywiście komendę będziemy musieli wpisać w nowy plik tekstowy. Nowy plik tekstowy, każdy wie jak się tworzy, ale przypominam jeszcze raz, tutaj sobie wpiszemy wirus 158 1235, dobra. Wklejam taką komendę, x równa się msg box, nawias, otwieramy, piszemy cudzysłów i w treść wpisujemy tutaj tą treść komunikatu, która będzie wyświetlona tam na środku. Zamykamy cudzysłowiem górnym, piszemy przecinek 16, przecinek, nie wiem dlaczego 16, naprawdę nie mogę tego rozkminić. Tutaj jeszcze mamy kolejne otwarcie cudzysłowiu, piszemy to co pisze tam u góry, nie ten komunikat, tylko tam u góry na pasku. Zamykamy cudzysłowiem, zamykamy nawiasem, takie coś zapisujemy. Zapisujemy jako WBS, to sobie nazywamy jak chcemy. Tak w ogóle to dzięki za aktywność, za łapki w górę, 54 łapki w górę i prawie 1000 wyświetleń pod ostatnim filmem. Naprawdę rozjebało mnie tak Bayern Barcelonę w półfinale 3-0. Się dziwiłem, że taka aktywność będzie aż pod tą serię, ale cieszę się, że wam się podoba, będę z niej dużo nagrywał. Taki plik sobie zapisujemy, mamy ten plik wirus 1235, po kliknięciu pojawia się właśnie to co wcześniej, jak widzicie. I jeśli chcecie więcej przyswoić kumplowi czy koleżance problemu z tym, to takie coś sobie kopiujecie. Tutaj ja sobie skopiowałem akurat 3 razy i powielacie sobie to ile tam razy chcecie, 50, 60, 80, milion, 300 tysięcy, 624 kwadryliony, nie? Jak to już sobie zapiszecie, widzicie, ja zapisałem tutaj 3 razy, to po kliknięciu w taki plik mamy komunikat i będziemy musieli 3 razy kliknąć OK. 3 razy to nic, ale jak ktoś 2000 będzie razy musiał klikać, to się nieźle wkurwić może i mu się odechce tam. Odechce mu się wszystkiego, nie? Dobra, zaraz się widzimy na drugiej metodzie. Druga metoda, którą chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, to tak zwany troll z folderami. Dokładnie polega to na tym, że mamy taki skrypcik tutaj, pliczek w rozszerzeniu .bat, po którego kliknięciu pojawi nam się miliard, no miliardy może nie, ale pojawią nam się setki folderów, które potem naprawdę ciężko usunąć. Ja mam działanie tego pliku przedstawię w folderze, żeby było mi to łatwiej wszystko usunąć, ale jak wy komuś zrobicie na pulpicie, gdzie ktoś ma na tym pulpicie 50-60 ikonek, pół pulpitu na przykład swoich ikonek, albo tak ma pomieszane, to potem serio ma problemy z usuwaniem, bo jak ja sobie zrobiłem na pulpicie, to musiałem usuwać przez godzinę te pliki, ale dobra, bo ja tak gadam, gadam, a teraz wam pokażę działanie tego pliku, czyli zakładacie sobie nowy folder, Po kliknięciu w taki pliczek widzicie, tutaj pojawia się konsola CMD i odliczają nam się tworzone foldery. I zobaczcie tutaj, właśnie te foldery mamy stworzone. Z nazwą od jednego zaczynając tam kończąc, każdy następny folder o jeden większy. My to sobie usuniemy, ten plik oczywiście zostawiamy, foldery usuwamy. Stąd to idzie szybko, ale jak z pulpitu mamy usuwać tak pojedynczo, jeszcze jak to się pomieszane te ikonki, to za ciekawie może nie być, nie? I teraz jak ogólnie działa ten pliczek, jak go założyć, standardowo tworzymy sobie nowy plik tekstowy. Ja też wam chyba nie będę pokazywał, bo już tyle wam razy pokazałem, na pewno umiecie. Tutaj mamy coś takiego w stylu pętli, czyli jest to pętla tworząca folder z nazwą, jak już wspominałem wcześniej, z liczbą o jeden większą od poprzedniego foldera. Tych folderów tworzy się nieskończoność, chyba przez te procenty, ja dokładnie jeszcze się tak na tym nie znam. No i kolejna ważna sprawa, taki pliczek musicie sobie zapisać w rozszerzeniu BAT, czyli tutaj ja już tutaj mam wpisane. Usuwacie TXT, zaznaczcie BAT i tutaj klikacie wszystkie pliki. To zapisujecie, ja zapisywać nie będę, bo już mam zapisane. I możecie sobie właśnie taki troll z folderami zrobić, polecam przetestować na swoim komputerze, potem u kogoś oczywiście. No i zaraz plik śmierci, to na co wszyscy chyba czekają. Będzie plik śmierci i będzie nagranie z aparatu, co plik śmierci potrafi wyrządzić z komputerem, a podobno potrafi dużo, a czy dużo, to się zaraz przekonamy. Na koniec dzisiejszego odcinka, tak jak wspomniałem, zrobimy sobie plik śmierci, to już trzeci plik śmierci, trzeci odcinek, trzeci plik śmierci. A dzisiaj plik śmierci będzie wyglądał tak. Oczywiście standardowo bardzo prosta procedura, piszemy sobie dwukropek S, enter start, procent 0, enter go to S. Co się z takim plikiem stanie? Co on wyrządzi komputerowi? Tego się dowiemy za chwilę. No, oczywiście nie mogę wam tego pokazać w takim nagraniu standardowym do nagrywania pulpitu, bo prawdopodobnie wypierdoli mi kompa w kosmos i nie pokażę wam tego tutaj, bo program też wyjebie razem z kompem, nie? A więc zapiszemy sobie to wszystko jeszcze standardowo jako BAT. Pamiętajcie, na przyszłość, jak chcecie zapisać taki pliczek. Tutaj sobie klikamy, zapisujemy, pulpicik, pulpicik jest, pulpicik, miałem powiedzieć, że pliczek jest, to sobie odsuniemy gdzieś tutaj na bok. Mamy plik śmierci, to jest ten plik śmierci, a za chwilę się już przenosimy do wielkiego odkrycia, co ten plik śmierci za sobą kryje. Co się wydarzy po kliknięciu w niego, czy naprawdę jest taki straszny jak mówią, czy to jest tylko takie pierdolenie kota w bambus, nie? No to widzimy się już za sekundkę i to będzie prawdopodobnie pożegnanie z odcinkiem. No i tak jak obiecałem, zademonstruję wam działanie pliku śmierci. Mamy sam pliczek śmierci, mamy tutaj moje mini studio, tu widać mojego kawałek mojego mini studia, widać mojego, już niestety nie widać. A my sobie wejdziemy w ten plik śmierci i zobaczymy, co on zrobi z naszym komputerem. Jeszcze sobie tak trochę przesuniemy aparat, tak żeby był pogląd na dwa monitory. Mamy pogląd na dwa monitory, lecimy, nie ma co się opierdalać, co będzie to będzie. Refling nowy komputer, pamiętajcie, łapka w górę musi być, klikamy. No i tutaj rozpierdala nam system, jak widzicie, mamy full okrągłych okienek, już tutaj powoli komp zwiesza. Czy wydaje coś jeszcze? Został sparaliżowany i stało się coś niedobrego. Ja myślałem, że się nic nie wydarzy i zakończyłem ten odcinek, ale tutaj to naprawdę dzieje się źle, no jest niedobrze. Plik śmierci totalnie uśmiercił komputer i będzie musiał dojść do jakiejś poważniejszej operacji. Ale pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, bo bez tego nie będzie kolejnych odcineczków. Miejmy nadzieję, że teraz reset komputera tutaj zadziała. Zostajemy sobie szybki reset komputera.
Gdzie ja mam to rysować? No nie mogę w dziurę trafić. Gdzie to? Trzymajcie się, mordy, pamiętajcie, 35 łapek w górę, kolejny odcineczek, reflink w opisie, komentarzyk zostawcie. Mordeczka, strzałeczka, yo!